Przepraszam za brak kolacji, ale nie miałam dzisiaj siły na gotowanie. Moglibyście chociaż udawać rozczarowanych.
No tak, wielka szkoda, mamo.
Tak, to nie to samo.
Jest takie nie...
Okej, to nawet nie były słowa.
Nawet warzywa dają w panierce. Znają się na rzeczy.
Au!
Wszystko gra?
Oli śpi w moim łóżku, nagle zaczął bać się ciemności. I okazuje się, że mój syn kopie w nocy. I szczypie, i gryzie. Jest wspaniale!
Idę po więcej skrzydełek. Te kurczaki są równie dobre, co to twoje brązowe coś.
To bardzo wytrawna zupa. Pieczarkowa. Jesteś cały brudny, chodź się umyć.
Pewnie zastanawiasz się, dlaczego się tyle uśmiecham. Pewnie myślisz, hej, ciekawe o co jej chodzi.
Jasne, coś takiego.
Kaleb, ten chłopak, co gra na tubie, przychodzi do mnie jutro na partię w szachy, którą wczoraj zaczęliśmy. Dotknęłam jego ręki, kiedy zbijam mu wieżę.
O, ludzie przy ludziach?
Hej, co tam, Fred?
Cooper, co ty tutaj robisz?
Jem kolację. Myślałem, że dziś spędzasz wieczór z dziadkiem. Jak wam idzie?
A wiesz, jaki jest dziadek.
Nie, nigdy go nie poznałem.
Hej, Fred, idę kupić nam frytki. Graliśmy prawie całą godzinę.
Cooper, dziadek, dziadek Cooper.
Nie wiem, o co chodzi, ale jestem Mason.
Trochę mu się myli. Zaraz, dziadziu, pójdziemy do domu.
Fred, co się dzieje?
Dobra. Nie odchodź za daleko, za sekundę wracam. Okej, to chłopak z innej szkoły, poznałem go na lodowisku.
O co chodzi z tym całym zakradaniem się?
Nie chciałem, żebyś go znał. Jesteś zbyt fajny. Bałem się, że rzuci mnie dla ciebie.
Nigdy nie ukradłbym ci przyjaciela.
W przedszkole, 14 maja, przyjaźniłem się z Kylem Troutem, zanim mnie przedstawił nas sobie w piaskownicy. Dałeś mi swoją łopatkę. Kyle nie miał żadnych szans.
Fred, bardzo nisko się oceniasz. Mason nie przestanie cię lubić. Jesteś fajnym gościem.
Kyle Trout też był spoko.
Nie masz się czym przejmować.
Może trochę przesadzam rzeczywiście. Możemy jutro razem coś porobić. Tylko przestań być taki fajny.
Luzik, wyłączam fajność. O, chwileczkę, może pani pomogę.
Pomagasz starszej pani, jesteś potworem!
Dzień dobry, Cami. Charlotte, chłopaku od tuby.
Mamo, przecież dobrze wiesz, że ma na imię Kaleb.
Spoko, podobno mam łatwą do zapomnienia twarz.
Przepraszam, Kaleb. O, w ogóle nie spałam dziś w nocy.
Oli wciąż boi się spać sam?
Tak, biedaczek tak straszliwie się męczy.
Co tam, rodzino? Biegałem godzinę!
Okej, dosyć. Koniec bania się ciemności. Wygramy z tym w tej chwili.
Jasne, mała, ale najpierw prysznic.
A teraz wejdziemy do tej czarnej jak smoła spiżarki we dwójkę i zobaczysz, że naprawdę nie masz się czego bać. Ojej, nie jesteśmy na to gotowi.
Więc to jest moja rodzina.
Podobało Ci się? Zasubskrybuj oraz oglądaj Disney Channel!